Wsparcie multimodalnej mobilności na terenie gminy Pińczów. Projekt realizowany przez gminę Pińczów od 2020 roku to duży krok w kierunku ekologicznego, ale i świetnie skomunikowanego samorządu. Wsparcie multimodalnej mobilności na terenie gminy Pińczów, bo taka nazwa przyświeca wszystkim podejmowanym w ramach projektu inicjatywom, to szereg działań służących mieszkańcom i turystom. W listopadzie 2021 roku burmistrz miasta i gminy Pińczów Włodzimierz Badurak podpisał umowę z marszałkiem województwa świętokrzyskiego Andrzejem Będkowskim. Wartość całkowita projektu to niemal 12 milionów złotych, z czego dofinansowanie zamknęło się w kwocie ponad 9,5 miliona. Wkład własny gminy to kwota nieco ponad 2 miliony 300 tysięcy złotych. Dofinansowanie w tym przypadku wynosi prawie 82% wartości inwestycji.
Multi możliwość rozwoju pod kątem oszczędzania, czy można powiedzieć paliwa, a co za tym idzie też ograniczenia emisji gazów, które się wydobywają, wiadomo, ze spaliny. To jest oczywiście pierwszym etapem było odsunięcie obwodnicy Pińczowa. W tej chwili mamy ten projekt, który nazywany jest tak pięknie multimodalna mobilność gminy Pińczów.
W ramach projektu zaplanowano przebudowę i modernizację budynku dworca, który nie był użytkowany przez pasażerów od 10 lat. Wygodna poczekalnia dla oczekujących na kurs, toalety, a także pokój dla kierowców autobusów to tylko część udogodnień. Zmienia się też otoczenie budynku, powstaje parking. Dodatkowo zadbano o ekologię poprzez montaż paneli fotowoltaicznych.
W tej chwili po oddaniu, już niedługo, bo już w lipcu zostanie oddany ten piękny dworzec autobusowy, mieszkańcy będą mogli w dobrych, w godnych warunkach oczekiwać na przyjazd autobusów, czy też to autobusów dalekobieżnych, ale też autobusów miejskich, bo przecież zostały zakupione, tak jak już mówiłem, dwa autobusy hybrydowe, które będą obsługiwały mieszkańców mieszkających w mieście Pińczów.
W ramach projektu gmina Pińczów zakupiła dwa autobusy hybrydowe, które już obsługują kursy na jej terenie.
Pińczów aspiruje do miasta uzdrowiskowego i tego typu działania idą właśnie w kierunku, abyśmy tu mieli czyste powietrze, żeby mieszkańcy żyli naprawdę w pięknym i zadbanym mieście. Oczywiście tu mamy pana prezesa, który dba o Pińczów jako spółka, czyli sprząta, wywozi śmieci, także myślę, że wszyscy działamy w tym kierunku.
Projekt dotyczy nie tylko komunikacji autobusowej. Gmina Pińczów postawiła również na ekologiczny i zdrowy sposób podróżowania, czyli na rowery. Trwa budowa ścieżek rowerowych, miejskiej wypożyczalni rowerów. Gmina wzbogaca się także o system parkingowy Park and Ride oraz Bike and Ride.
Tak zwany pińczowski rower, tu widzimy z tyłu za mną już jest pierwsza stacja bazowa, takiej będziemy mieli trzy stacje bazowe na terenie miasta, gdzie właściwie mieszkańcy będą mogli sobie po zalogowaniu się na naszą aplikację wypożyczyć rower i przez pierwsze kilkanaście minut jeszcze decyzja zapada, myślę, że około 15-20 minut będzie to bezpłatnie. Potem za każdą godzinę planujemy złotówkę, także nie są jakieś wielkie koszty. I ten pińczowski rower będzie można jeździć po czym. Oczywiście w ramach tego projektu budujemy również ścieżki rowerowe.
Na kierunku wschód-zachód, czyli Pińczów jest położony dosyć tak nietypowo na garbie pińczowskim, jest dosyć rozciągnięty, a dzięki temu, że w tej chwili budujemy ponad 3,5 km ścieżek rowerowych, będzie można bezpiecznie przez ten Pińczów przejechać. Oczywiście korzystają też z rowerów miejskich, nie tylko z rowerów swoich. Także będą trzy bazy, jedna baza na osiedlu Grodzisko, gdzie będzie można zostawić rower lub go wypożyczyć. Tam jest w pobliżu szkoły, największej szkoły w tej chwili na terenie naszego miasta, ale też basenu i centrum handlowego. Tu widzimy za mną w centrum miasta następna stacja bazowa, obok jest Dom Kultury, Urząd Skarbowy, Urząd Miejski, także i trzecia stacja bazowa to będzie na właśnie obok budynku dworca autobusowego, tam też będzie można rower wypożyczyć.
Kierowców ucieszy 39 nowych stanowisk do parkowania. Przewidywana jest także korzyść ekologiczna, spadek emisji gazów cieplarnianych. Pozostaje czekać na efekt końcowy projektu, który przenosi jakość komunikacji i transportu w gminie na wyższy poziom.
Projekt Wsparcie multimodalnej mobilności na terenie gminy Pińczów przybliża i włodarzy, i mieszkańców do nowoczesnej, ekologicznej przyszłości. Z niej już korzysta lokalna społeczność, a także goście przybywający na terenie gminy Pińczów.
Nasz projekt Wsparcie multimodalnej mobilności na terenie gminy Pińczów to ogromny projekt, ponad 11 milionów, z czego ponad 9 milionów to dofinansowanie z Urzędu Marszałkowskiego. Projekt to przede wszystkim budowa dworca, budowa ścieżek rowerowych, zakup dwóch nowych hybrydowych autobusów do komunikacji miejskiej, miejska, pińczowska wypożyczalnia rowerów, a także nowe wiaty przystankowe, Park and Ride, and Ride and Bike.
Nowe ścieżki rowerowe to zdrowszy i bardziej aktywny styl życia. Mieszkańcy teraz mogą swobodnie poruszać się po okolicy i cieszyć się z korzyści oferowanych przez aktywność na świeżym powietrzu.
Bardzo dobre jest, że są rowery, bo ja wypożyczałam, jeżdżą bardzo dobrze, wygodne są, bezpieczne, bo ja mam swój rower, no to niestety wypadek miałam <laughs> na swoim własnym rowerze. A te to są znakomite.
Ścieżki to jest jeden z etapów realizacji dużego projektu tak zwanych ścieżek Eurovelo, które już mamy porozumienie z gminą Złota i gminą Wisice i chcemy realizować w pierwszym etapie ścieżki rowerowe, które się połączą z tymi obecnymi. Właściwie to będzie ścieżka, która łączy Pińczów z innym województwem. Oczywiście też mamy pomysł na ścieżkę w kierunku gminy Kije, czyli wzdłuż torów kolejowych, także to jest jakby praca ciągła, która myślę, że za parę lat będziemy dumni i możemy się pochwalić, że mamy powiedzmy 30 km ścieżek na terenie gminy Pińczów, co jest bardzo ważne, tym bardziej, że w tej chwili I stało to się dosyć popularne i powiedzieć, że modne. Wszyscy na rowerach jeździmy, także to jest taka, myślę, że w dobrym kierunku rozwijamy naszą gminę.
A wypożyczalnia rowerów miejskich to rozwiązanie nie tylko zachęca mieszkańców do wykorzystywania tego ekologicznego środka transportu, to też zachęta dla turystów, którzy teraz mogą poznać uroki gminy Pińczów, przemierzając ją na dwóch kółkach. Wystarczy zainstalować aplikację i do dyspozycji jest 20 nowych, wygodnych jednośladów.
Bardzo fajna sprawa jest, tym bardziej, że tak na sam Pińczów jest po prostu możliwość gdzieś pojeżdżenia tymi rowerami, fajnie, jak jest ładna pogoda też można sobie gdzieś tam pozwiedzać, między innymi, no fajna sprawa po prostu.
Pińczowski rower miejski można wypożyczyć w trzech lokalizacjach: na dworcu, przy ulicy Batalionów Chłopskich i przy pływalni Delfinek.
Bardzo dużo mamy wypożyczeń tych rowerów na obecną chwilę. Mamy aplikację, która nam pokazuje, jak świetnie przyjęła się nasza miejska wypożyczalnia rowerów. Po 4,5 tygodnia funkcjonowania już było ponad 400 wypożyczeń, więc jak najbardziej temat trafiony.
Ci, którzy wolą jednak tradycyjne środki transportu, nadal mogą być bardziej ekologiczni. Nowe autobusy w gminie Pińczów skutecznie wspierają walkę z zanieczyszczeniem powietrza. Do tego są wygodne i przestronne. Odnowiony dworzec autobusowy jest to wygoda i bezpieczeństwo podróżujących. To miejsce, gdzie mieszkańcy i turyści mogą czuć się komfortowo podczas oczekiwania na transport.
Odnowiony, odremontowany już od 1 sierpnia przyjmuje pasażerów. Komunikacja miejska z tego miejsca startuje. Tu również startują autobusy z transportu gminnego. Także dworzec, tak jak wspomniałam, od 1 sierpnia funkcjonuje. W ramach projektu zakupiliśmy również dwa autobusy hybrydowe, które jeżdżą na terenie miasta Pińczowa. Jeżdżą na dwóch trasach. Jedna trasa to jest miejsce, w którym się znajdujemy, czyli dworzec, przez rynek, przez osiedle Grodzisko do osiedla Podgórze. Drugi następnie jedzie trasą ulicą Legionistów, obok dużych naszych zakładów, czyli Gomar, Regesta i zawraca i wraca pod ZUS jeszcze, zabierając naszych pasażerów i dostarczając ich na miejsce tu na dworzec.
Te projekty są wynikiem naszej wspólnej determinacji. Dzięki nim stajemy się przyjaznym miejscem dla mieszkańców i naszych gości, podkreśla burmistrz gminy Pińczów Włodzimierz Badurak.
Dzięki temu, że mamy taki świetnie realizowany projekt, dzięki temu, że wszyscy na to pracowaliśmy, czyli cały zespół ludzi od wnioskujących do realizujących, mamy coś nowego w Pińczowie, czyli możemy się pochwalić nowym centrum komunikacyjnym, które jakby łączy całość transportu publicznego na terenie naszej gminy i dzięki temu właśnie mieszkańcy mają możliwość korzystania z bardzo nowoczesnych i ekologicznych autobusów, ale też ze ścieżek rowerowych, również z wypożyczalni rowerów. Właśnie dzięki temu No możemy powiedzieć, że Pińczów odżywa, czyli staje się miastem mniej zanieczyszczonym. Tym bardziej, że perspektywę taką mamy, że chcemy otworzyć tu strefę ochrony uzdrowiskowej, czyli jakby to jest już działanie w kierunku uzdrowiska, w kierunku czystego powietrza, czystego i pięknego, zielonego Pińczowa.
Zachęcamy do odwiedzenia gminy Pińczów i korzystania z nowej infrastruktury.